Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś coś innego, z racji tego, że jest bardzo gorąco. Deszczownia marki MARANI. Jesteśmy importerem prosto od producenta. Producent deszczowni MARANI, średnica węża od 63 mm do 140 mm. Mówię tutaj o deszczowniach polowych. Od 250 metrów do 750 metrów. W tym przypadku przedstawiamy model 90 mm, 350 metrów. Średniej klasy deszczownia, średniej wielkości. Przekładnia zwykła, trzybiegowa, ustawiane wszystko mechanicznie. Tu mamy odbój do wózka, jak dojdzie wózek, żeby wyłączyło deszczownię. Deszczownia wyposażona jest w działko zraszające z wózeczkiem właśnie, o którym mówię. Producent ma również różne typy zraszania, tak jak działka, tak jak te w dużej szerokości lance. Bardzo, bardzo duża gama, szeroka oferta do nawadniania. Tu mamy przed sobą jeden z częściej sprzedawanych modeli. Wiadomo, każda deszczownia musi być dopasowana do wydajności studni, do wydajności układu zasilania, tak? Średnica węża, długość węża, tak jak również do działki, na której chcemy używać tej maszyny. To wszystko musi być dograne, żeby osiągnąć określoną ilość wody na metr kwadratowy. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.